Po kilku dniach dzwoni z informacją, że mają osobę zainteresowaną zakupem. I rzeczywiście, pojawiają się z kimś na miejscu. Problem w tym, że klient to zwykle osoba zupełnie przypadkowa, albo co gorsza, to ich znajomy udający kupującego. Cześć, z tej strony Dawid Zyzański. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jakie brudne zagrywki stosują agencje nieruchomości, żeby wrobić właścicieli w podpisanie umowy. Co gorsza, te sztuczki są tak dobrze wyćwiczone, że nawet większość osób nie zdaje sobie sprawy, że właśnie zostają oszukane. Więc zapnij pasy i przygotuj się na odcinek pełen twardych faktów i bezczelnych kłamstw. Najbardziej popularnym, jeden z najczęściej cwanych trików, jakie stosują agencje nieruchomości, jest obiecywanie, że od razu przyjdą z klientem gotowym do zakupu. Żeby lepiej zrozumieć, jak to działa, wyobraź sobie prostą sytuację. Wystawiasz swoją nieruchomość na sprzedaż, mija kilka godzin, a do Ciebie dzwoni już piąta agencja nieruchomości, Ty jednak nie masz zamiaru współpracować z żadnym biurem, więc zamiast bezpośrednio odmówić, wpadasz na inny pomysł, mówisz agencji, że owszem, mogą przyjść, ale pod warunkiem, że przyprowadzą klienta, który jest zainteresowany zakupem. Na pierwszy rzut oka wydaje się to genialnym rozwiązaniem. Agencja przyprowadzi potencjalnego kupca, który wcześniej nie widział Twojej nieruchomości i być może zdecyduje się ją kupić. Agenci doskonale znają ten scenariusz i są świetnie przygotowani, żeby to wykorzystać. Kiedy słyszą, że zgodzisz się na spotkanie tylko wtedy, gdy przyprowadzą klienta, zaczynają działać. Po kilku dniach dzwoni z informacją, że mają osobę zainteresowaną zakupem. I rzeczywiście, pojawiają się z kimś na miejscu. Problem w tym, że klient to zwykle osoba zupełnie przypadkowa. Na przykład ktoś, kto szukał zupełnie innej nieruchomości, albo co gorsza, to ich znajomy udający kupującego. Czasami nawet drugi agent podający się za potencjalnego klienta. Ten fałszywy klient ogląda nieruchomość, chwali ją, mówi, że jest zainteresowany, ale musi się jeszcze zastanowić. Potem znika, a ty nabierasz zaufania do agenta, myśląc, że rzeczywiście działa profesjonalnie, skoro tak szybko przyprowadził kogoś zainteresowanego. Po kilku dniach agent znowu dzwoni. Informuje, że niestety klient znalazł tańszy dom, ale że on sam zapoznał się już dobrze z twoją nieruchomością i chętnie pomoże ci ją sprzedać. Choć początkowo w ogóle nie planowałeś współpracy z agencją, zaczynasz się zastanawiać. Przecież od tamtego czasu nikt inny się nie zgłosił, a ten agent faktycznie miał klienta. W końcu pod wpływem presji i złudnego przekonania, że to dobry wybór, podpisujesz z nim umowę, często nawet na wyłączność. Jeśli nadal odmawia współpracy z biurem nieruchomości, agencja często wraca z kolejnym klientem, próbując ponownie. Po drugim, a czasem trzecim takim podejściu, wielu właścicieli w końcu się łamie i zgadza się na podpisanie umowy. W końcu myślą, że agencja świetnie sobie radzi, skoro za każdym razem przyprowadza kogoś zainteresowanego. Po podpisaniu umowy agent robi zdjęcia, wystawia ofertę i po prostu czeka. Często kilka miesięcy. W końcu po jakimś czasie znajduje kupca, ale co istotne, jest to osoba, która mogłaby się z Tobą skontaktować bezpośrednio, gdybyś tylko miał lepsze zdjęcia i odpowiednio przygotowaną ofertę na dobrym portalu. Problem polega na tym, że również nie dałeś sobie wystarczająco dużo czasu. Sprzedaż nieruchomości wymaga cierpliwości, bo każda nieruchomość ma swojego kupca. Niestety, Twój brak cierpliwości kosztował Cię kilkanaście lub kilkadziesiąt tysięcy złotych prowizji. Nie zawsze jednak winę można zrzucić wyłącznie na agencję.
Często to chciwość właścicieli i ich specyficzna mentalność przyczyniają się do takiej sytuacji. Gdyby nie oczekiwanie natychmiastowych rezultatów i brak cierpliwości, ten scenariusz nie miałby w ogóle miejsca. Drugim sprytnym chwytem stosowanym przez niektóre agencje jest prowizja od klienta kupującego. Zdarza się, że właściciel nieruchomości nie chce samodzielnie zajmować się sprzedażą i szuka najtańszej agencji, co niestety kończy się oszustwem. Niektóre agencje wykorzystują to, proponując niską prowizję na poziomie 1 czy 2%, co wydaje się atrakcyjną ofertą. Jednak w rzeczywistości biorą dodatkową, równą albo nawet wyższą prowizję od strony kupującej. Znam nawet agencję z Warszawy, która oferuje 0% prowizji od sprzedającego, czyli za darmo. Brzmi świetnie, prawda? Nic dziwnego, że wielu właścicieli chętnie oddaje im swoje nieruchomości. Ale tu tkwi haczyk. Od kupujących pobierają prowizję z rzędu 5-6%. W efekcie działają na niekorzyść sprzedającego, ponieważ wielu potencjalnych kupców nie chce nawet rozważyć zakupu, kiedy dowiaduje się o tak wysokiej prowizji. Po pewnym czasie agencja zaczyna naciskać właściciela, twierdząc, że nie ma zainteresowania jego ofertą i sugeruje obniżenie ceny. Właściciel zdesperowany brakiem rezultatów w końcu zgadza się na obniżkę, a cena spada do takiego poziomu, że kupujący przymyka oko na prowizję. W ten sposób agencja sprzedaje nieruchomość, ale kosztem właściciela, który stracił na swojej nieruchomości, bo uległ presji. W efekcie właściciele nie tylko nie oszczędzają, ale wręcz tracą, ponieważ zmuszeni są sprzedać swoją nieruchomość za znacznie niższą cenę. Agencje, które pobierają 2% prowizji od obu stron, często nie dbają o to, by uzyskać dla właściciela najwyższą możliwą cenę. Ich priorytetem jest szybka transakcja, bo pobierając prowizję również od kupującego, muszą uwzględnić jego interesy. To sprawia, że stają się bardziej przychylni wobec kupującego. Co gorsza, gdy kupujący negocjuje, agenci często od razu obniżają cenę, nie walcząc o lepszy wynik dla właściciela. Zdarza się też, że agenci zdradzają minimalną kwotę, jaką właściciel jest skłonny zaakceptować, co osłabia jego pozycję negocjacyjną. W rezultacie właściciel zamiast uzyskać najlepszą cenę za swoją nieruchomość, zmuszony jest sprzedać ją znacznie taniej niż początkowo planował, co prowadzi do strat finansowych. To bardzo nieetyczne działanie, dlatego jeśli decydujesz się na współpracę z agencją nieruchomości, koniecznie zapytaj, czy pobierają prowizję od obu stron, czy tylko od jednej. To kluczowa informacja, która pomoże Ci uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Jeżeli oczekujesz, że agencja od razu przyprowadzi klienta, nie licz na to, że będzie angażować się szczególnie w sprzedaż. Nikt nie wyda ani grosza na marketing Twojej nieruchomości, jeśli nie widzi realnej szansy na zysk. Oczywiście nie zawsze agencja sprzeda nieruchomość, więc jej zysk nigdy nie jest pewny. Dlatego, jeśli nie masz z agencją żadnej umowy, nie oczekuj, że będą naprawdę zmotywowani do działania. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o innych zagrywkach, jakie stosują agencje nieruchomości, zapraszam Cię do obejrzenia mojego innego odcinka, do którego link znajdziesz w opisie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.